Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was coś naprawdę ważnego, co może wstrząsnąć rzeczywistością wielu seniorów w Polsce. Niedawna decyzja Sejmu, choć z pozoru techniczna, może mieć ogromny wpływ na życie osób starszych. Zmiany, które zostały wprowadzone, są naprawdę przełomowe i mogą odmienić codzienność seniorów w całym kraju. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, jakie konkretne zmiany zostały wprowadzone, jak mogą one wpłynąć na życie osób starszych oraz jak zareagowali na nie przedstawiciele różnych grup społecznych. To, co się dzieje, może wstrząsnąć nie tylko polityką emerytalną, ale także dostępem do opieki zdrowotnej. To wszystko omawiamy po szczegóły, więc zostańcie z nami do końca. W tym materiale nie tylko odkryjemy, jak nowe przepisy zmieniają życie seniorów, ale również zastanowimy się nad ich długofalowymi skutkami. Czy te zmiany są naprawdę krokiem w stronę lepszej przyszłości dla starszych osób w Polsce, czy może wiążą się z ryzykiem, o którym warto mówić? Przeanalizujemy zarówno korzyści, które mogą przynieść te zmiany, jak i wyzwania, przed którymi stoją seniorzy. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi tej decyzji. A teraz bez zbędnych wstępów, przejdźmy do szczegółów, które na pewno Was zaskoczą. W ostatnich dniach Sejm podjął decyzję, która może wpłynąć na życie milionów polskich seniorów. Nowo uchwalona ustawa wprowadza szereg ważnych zmian, które mają na celu poprawę sytuacji osób starszych w naszym kraju. Kluczowym punktem tej reformy jest zapewnienie wyższych emerytur oraz rent, które w wielu przypadkach stanowią główne źródło utrzymania seniorów. Dodatkowo wprowadzono nowe dodatki i zniżki na leki, co może pomóc w zmniejszeniu kosztów życia, które w przypadku osób starszych często bywają wyższe, zwłaszcza w kontekście rosnących cen medykamentów. Co więcej, reforma obejmuje również poprawę dostępu do opieki zdrowotnej, co jest szczególnie istotne, biorąc pod uwagę wiek i specyficzne potrzeby zdrowotne seniorów. To wszystko brzmi obiecująco, ale jak to się przekłada na życie codzienne naszych bliskich? Mimo tych pozytywnych zapowiedzi, wprowadzenie takich zmian budzi pewne kontrowersje. Jakie grupy seniorów najbardziej skorzystają z tych nowych zasad? Czy zmiany te naprawdę rozwiążą wszystkie problemy osób starszych, czy też mogą pojawić się dodatkowe trudności, na przykład związane z biurokracją czy dostępnością do nowych usług? W tej części filmu przyjrzymy się, co dokładnie zostało uchwalone przez Sejm, jakie szczegóły kryją się za tymi obietnicami oraz jak te zmiany mogą wpłynąć na życie codzienne seniorów w Polsce. Jeśli chcecie poznać szczegóły i być na bieżąco z tymi ważnymi tematami, nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji, czeka na Was więcej istotnych informacji.
Jak decyzja Sejmu wpłynie na emerytury i renty? Wszyscy czekaliśmy na to, jak decyzje rządu wpłyną na wysokość emerytur i rent. Celem tej reformy jest poprawa sytuacji finansowej osób starszych, a konkretnie zwiększenie wysokości emerytur oraz rent. Nowe przepisy mają pozwolić seniorom na uzyskanie wyższych świadczeń, które będą dostosowane do realiów współczesnego rynku i potrzeb osób starszych. Jednocześnie zmiany obejmują wprowadzenie nowych zasad przyznawania świadczeń w zależności od dochodów, stanu zdrowia, a także sytuacji życiowej seniorów. Warto zaznaczyć, że reforma dotyczy także osób z różnymi poziomami dochodów, nie wszyscy seniorzy skorzystają w równym stopniu. Dodatkowo pojawiają się również kontrowersje związane z tym, jakie grupy seniorów będą mogły liczyć na wyższe świadczenia. To kwestia, która wywołała wiele dyskusji, ale także nadziei na poprawę sytuacji finansowej najstarszych obywateli Polski. Dodatkowe wsparcie dla seniorów, co to oznacza w praktyce? Ostatnia decyzja Sejmu to nie tylko zmiany w zakresie emerytur, ale także ogromne wsparcie dla seniorów w innych ważnych aspektach życia. Zgodnie z zapowiedziami, seniorzy będą mogli liczyć na dofinansowanie zakupu leków, co jest ogromnym krokiem w stronę poprawy dostępności do niezbędnych farmaceutyków. W szczególności dotyczy to osób, które borykają się z przewlekłymi chorobami, gdzie stała i kosztowna farmakoterapia jest niezbędna. Dzięki tym zmianom osoby starsze będą mogły zaoszczędzić na lekach, co wpłynie na ich finansową stabilność. Dodatkowo zapowiedziano zniżki na usługi medyczne, co oznacza łatwiejszy dostęp do specjalistów i badań. Seniorzy będą mogli szybciej diagnozować ewentualne problemy zdrowotne, co w konsekwencji poprawi jakość ich życia. To rozwiązanie ma na celu uproszczenie dostępu do kompleksowej opieki medycznej. Co zmieni się w codziennym życiu seniorów? Ale to nie wszystko. Decyzja ta obejmuje także szereg programów wspierających aktywność fizyczną i umysłową seniorów. Dzięki tym programom osoby starsze będą mogły uczestniczyć w zajęciach rehabilitacyjnych, które poprawią ich kondycję fizyczną oraz zapobiegną problemom związanym z siedzącym trybem życia. Dodatkowo, programy te będą oferować specjalistyczne wsparcie dla seniorów, które pozwolą im pozostać aktywnymi umysłowo, na przykład poprzez kursy, warsztaty czy inne formy angażujących działań intelektualnych. Wszystko to ma na celu zapewnienie seniorom pełniejszego, bardziej satysfakcjonującego życia. Wprowadzenie telemedycyny to kolejny krok ku uproszczeniu dostępu do opieki zdrowotnej, zwłaszcza dla osób, które mają trudności z przemieszczaniem się. Wszystkie te zmiany mają sprawić, że seniorzy w Polsce będą żyć nie tylko dłużej, ale przede wszystkim lepiej. Wyzwania związane z nowymi regulacjami, chociaż zmiany są obiecujące, to wprowadzają również pewne wyzwania, które nie będą łatwe do pokonania. Przede wszystkim nie każdy senior ma dostęp do internetu, a większość nowych regulacji wymaga skorzystania z platform cyfrowych, co może stanowić problem dla osób, które nie mają doświadczenia z nowymi technologiami.
Złożoność nowych procedur i wymogi związane z dokumentacją mogą także przysporzyć trudności wielu seniorom, którzy będą musieli zmagać się z biurokracją. Dodatkowo, zmiany w zakresie przyznawania świadczeń mogą wiązać się z długim czasem oczekiwania na decyzje administracyjne, co również może być frustrujące. Czy rząd wprowadził wystarczająco skuteczne rozwiązania, by te trudności pokonać? O tym wszystkim będziemy rozmawiać w tym segmencie. Patrząc w przyszłość, należy zadać sobie pytanie, jakie zmiany czekają nas w Polsce w kontekście seniorów. Niedawna decyzja Sejmu to dopiero początek długofalowych działań, które mogą znacząco wpłynąć na jakość życia osób starszych. Choć dzisiejsze zmiany są krokiem w dobrą stronę, to w kolejnych latach będziemy świadkami dalszych reform, które mogą obejmować szeroką gamę kwestii od poprawy wysokości emerytur i rent, przez wprowadzenie nowych dodatków, po usprawnienie dostępu do usług medycznych. Każdy z tych elementów ma ogromne znaczenie, a ich połączenie może stworzyć fundamenty dla lepszego życia osób starszych w Polsce. Warto zastanowić się, jak rząd zamierza kontynuować rozwój programów wsparcia seniorów. Czy zmiany w zakresie emerytur będą odpowiadały rosnącym kosztom życia, czy może pojawią się inne formy wsparcia, które ułatwią seniorom funkcjonowanie w codziennym życiu? Kolejne decyzje dotyczące ochrony zdrowia, w tym dostępność leków czy opieki długoterminowej, mogą także mieć decydujące znaczenie w poprawie jakości życia starszych obywateli. Czekają nas kluczowe reformy, które mogą przyczynić się do poważnej zmiany w obliczu polskiego systemu emerytalnego i opieki zdrowotnej. To bardzo ważny moment, który może na zawsze zmienić sytuację osób starszych w Polsce. Jeśli jesteś seniorem lub masz bliskich w tej grupie wiekowej, to wiesz, jak ważne są zmiany, które mogą bezpośrednio wpłynąć na twoje codzienne życie. Nowe regulacje, które wprowadził Sejm, to prawdziwa rewolucja, która może przynieść wiele korzyści, ale i nowych wyzwań. Jakie wsparcie finansowe będziesz mógł otrzymać? Warto wiedzieć, że w ramach tej reformy przewidziano zwiększenie wysokości świadczeń emerytalnych oraz rent, co pozwoli seniorom poczuć się bezpieczniej finansowo. To jednak nie wszystko, oprócz wyższych świadczeń, wprowadzono również specjalne dodatki na pokrycie kosztów leków czy usługi medyczne, które będą teraz tańsze lub w pełni refundowane. Zatem, nie tylko portfel, ale także zdrowie seniorów może zyskać na tej reformie. Czy wiesz, jak z tego skorzystać? Aby móc w pełni skorzystać z tych nowych świadczeń, należy spełnić kilka warunków. Przede wszystkim konieczne będzie złożenie odpowiednich dokumentów i wniosków w odpowiednich instytucjach. Warto dowiedzieć się, jakie dokładnie formularze trzeba wypełnić i jakie terminy obowiązują. Dodatkowo, seniorzy będą musieli zgłaszać się do ośrodków medycznych, które będą świadczyć usługi w ramach nowych przepisów. Warto wiedzieć, gdzie i jak zarejestrować się na te usługi.
Co ważne, niektóre zmiany dotyczące opieki zdrowotnej będą dostępne także online, co może być nieco trudniejsze dla osób starszych, które nie są zaznajomione z nowymi technologiami. Dlatego tak ważne jest, aby seniorzy dowiedzieli się, jak najlepiej przygotować się na nadchodzące zmiany i skorzystać ze wszystkich przywilejów, jakie oferuje nowe wsparcie. Podsumowanie i ważne informacje. Podsumowując, decyzja Sejmu może zmienić życie wielu seniorów w Polsce. Wprowadzenie nowych świadczeń, wsparcia zdrowotnego oraz zniżek na leki to kroki, które z pewnością poprawią jakość życia wielu osób starszych. Jednak, jak to bywa w przypadku każdej reformy, pojawią się również wyzwania związane z biurokracją i dostępem do nowych usług. Kluczowe będzie to, jak rząd poradzi sobie z wdrażaniem nowych przepisów w życie. Będziemy na bieżąco monitorować te zmiany i informować Was o wszystkim. Dlatego koniecznie kliknijcie subskrybuj, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Zakończenie. Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że teraz macie pełniejszy obraz tego, jak decyzja Sejmu wpłynie na seniorów w Polsce. Pamiętajcie, aby podzielić się tym filmem z rodziną i znajomymi, którzy mogą skorzystać z tych informacji. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi, zostawcie je w komentarzach poniżej, z przyjemnością na nie odpowiemy. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami, które mogą wpłynąć na wasze życie. Do zobaczenia w kolejnym F.